Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Włączam zapłon, mogę sobie sprawdzić poziom oleju, ale nie o tym w tym odcinku. W tym odcinku o tym, jak zmienić interwał olejowy w samochodzie marki Nissan, Nissan Qashqai J10, czyli pierwszej generacji, model po lifcie.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
I tak, pokrętłem po prawej stronie przekręcamy, żeby wejść do opcji. Opcję ustawienia Maintenance. I tutaj już mamy Service oraz Other. Wchodzimy w Service. Tutaj mamy opcję resetowania. Jak widać, ja już mam zresetowane, czyli 0 na 15 tysięcy. A jak zmienić interwał olejowy, jeżeli nie chcecie tych 15, które tutaj widzimy? Wchodzicie w to i kręcicie sobie pokrętłem. Możecie sobie ustawić na 12 tysięcy, możecie ustawić sobie na 10 tysięcy, no ile tam chcecie, tak sobie ustawiacie. Możecie sobie równie dobrze ustawić na 20. Tutaj zmieniamy interwał olejowy. I potwierdzę, wchodzę jeszcze raz i tu już macie ustawione na 20 tysięcy przebiegu. I teraz tak, co najważniejsze, tutaj powiedzmy ustawię sobie na te 15. Robię to na samochodzie Qashqai J10. Nie wiem, czy to zależne jest od wersji wyposażenia, od wersji silnika, to wy mnie poprawcie. Ostatnio nagrywałem taki filmik, jak to zrobić w samochodzie, w którym nie ma takiej opcji. I odnośnik dam tutaj po prawej stronie u góry. Jeżeli wy nie macie w swoim samochodzie takiej opcji, to możemy po prostu posiłkować się tymi Other. I tutaj sobie zmieniamy te opcje na 15 tysięcy, bo w serwisie tego nie ma. I tak jak mówię, nie wiem, od czego to zależy. Na tą chwilę jestem w samochodzie, który ma silnik 2.0 diesla, 150 koni i jest w najwyższej wersji wyposażenia, czyli Tekna. Być może od tego to zależy, nie wiem. Ten samochód ma też napęd 4x4. Czy od tego to zależy? Nie wiem. W tym samochodzie w każdym razie jest ta opcja ustawienie interwału olejowego, a w samochodzie, w którym ostatnio to robiłem, nie ma. Więc jeżeli macie taką opcję, to super, zmieniacie sobie tutaj w Maintenance Service i tutaj potwierdzacie sobie przebieg.
I zmieniacie sobie te opcje pokrętłem w prawo, w lewo, ile was tam interesuje. Jeżeli nie macie tego, tak jak mówię, odnośnik dam tutaj w karcie powyżej i sobie sprawdźcie, jak można to oszukać w sumie, bo nie jest to sprawdzenie, zmienienie w opcji serwisowych, tylko w pozostałych. Więc jeśli pomogłem, zachęcam do subskrypcji, dawania łapek w górę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, szerokości.